Dziewczyny idą łeb w łeb. Ta rywalizacja prawdopodobnie zadecyduje o ich dalszych losach. Przekonajmy się, jak im pójdzie z przygotowywaniem jajecznicy.
Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. We rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys. Shouts to all my lost boys, we rowdy. Shouts to all my lost boys.
Drogi Bogumile, nadszedł czas, kiedy musisz ocenić pracę swoich wybranek. Proszę, może tego nie próbuj, ale przynajmniej powąchaj.
Powąchaj. To jednogłośnie muszę stwierdzić, że wygrywa Krystyna.
Ty podnieś Bogusia. Teraz przeprowadzimy konkurs wśród widzów.
Do wygrania nie całkiem nowy, ale być może działający telewizor.
Pierwszy.
Co tu się dzieje?
Podejdź.
Pytanie brzmi, jak nazywa się sklep, w którego logo znajduje się owad? Stanka! Biedronka!
Biedronka!
Ciućma!
Mucha!
Niedźwiedź! Kaloryfer!
Biedronka! Katarzyno Małek, otrzymujesz telewizor. Brawo! Nie, to moje, ja wygrałam!
Rolnik szuka żony.
Teraz nastąpi chwila, na którą wszyscy czekali. Doczekaliśmy się w końcu finału programu. Zapraszam do siebie bliżej uczestników.
A ty?
Teraz ogłoszę wynik. Bogusia żoną zostaje Krystyna. Dziękujemy, dziękujemy, tak, dziękujemy. Bogusiu, Bogumile, czy jesteś zadowolony z takiego obrotu sprawy?
Jak mam być cztery, to nie, ale mamuśka będzie zadowolona.
Ewelino, zapraszam do mnie jeszcze bliżej. Twoim mężem zostaje Artur Syryjczyk. Możecie się pocałować.
Panny z krzykiem. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnik szuka żony, biega jak szalony. Będę jego żoną, będę rolnikową. Rolnikowa, rolnikowa. Rolnikowa, rolnikowa.
ANX, El Orfanato.
Media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro. ¿Quién puede domar la fuerza del mar que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta, nena. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus caderas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Con la mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que esto solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro.
Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer duro. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro.
Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Quero ver mexer kuduro. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado, ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi.
La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza, danza kuduro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro, no te canses ahora, que esto solo empieza, mueve la cabeza.
Zróbmy hałas, że hej, Polska dziś bawi się. Hulaj, tańcz i się śmiej, za Nadejdzie dzień.
Zróbmy hałas, że hej, hej! Polska dziś bawi się, hej! Hulaj, tańcz i się śmiej, hej! Zanim nadejdzie dzień, hej! Ciemno już jest za oknami, z dala klub miga światłami. Każdy dziś się w nim melduje, dobra muza tam króluje. Jadą auta jak z fabryki, w drzwiach do klubu same byki. Dziś zabawa aż do rana, razem z nami śpiewa sala. Zróbmy hałas, że hej, hej! Polska dziś bawi się, hej! Hulaj, tańcz i się śmiej.
Release me, release my body. I know it's wrong, so why am I with you now? I say release me, 'cause I'm not able to convince myself that I'm better off without you. Yeah, it's perfectly clear, love is not what you need. Tell you that I don't care, but I don't want to. Anything that you say, I hear myself agree, and I don't recognize what I turned into. I don't know why I want you so. 'Cause I don't need a heartbreak. I don't know what addictive hold you have on me, I can't shake. No, I'm not in control, so let me go. Release me.